Witajcie, witajcie na kolejnej lekcji kursu podnoszenia i utrzymywania wysokich wibracji. Na świadomym obchodzeniu się z wibracjami, z energią. Wibracja to energia. A do czego ta energia nam potrzebna? Do spokojnego życia. Po to, żeby umieć spokojnie żyć. Kurs opracowany jest na podstawie książki Kelly Gray. Praca z energią to jest 111 ćwiczeń, więc musimy przejść przez 111 ćwiczeń, aby nauczyć się posługiwać odpowiednio wysokimi wibracjami, a w szczególności utrzymać ten stan wysokich wibracji w swojej głowie, w swoim ciele, w swojej duszy. Przez pierwszych 20 lekcji pracujemy z czakrą podstawy. Czakra podstawy odpowiedzialna jest za nasze bezpieczeństwo, za poczucie naszego bezpieczeństwa, za stabilność, za poczucie tożsamości, przynależności, bezpieczeństwa materialnego. Utożsamia z ziemią, fundamentem, który umożliwia wzrost, rozwój, odpowiada za nasze podstawowe potrzeby i, kochani, potrafimy się odnaleźć. W czakra podstawy, ta praca z czakrą podstawy, to jest to takie znalezienie siebie, znalezienie swojego miejsca na ziemi. To jest niezwykle ważne. I o tym, jaki mamy szacunek do siebie, jak bardzo kochamy siebie, też ma wpływ czakra podstawy. I właśnie dzisiaj o tym będziemy sobie przez cały dzień, będziemy robić ćwiczenia. Jak fajnie jest być miłym dla siebie. Jak to dobrze jest być miłym dla siebie. Duchowe prawo przyciągania jest proste, wiecie. Głosi, że wszystko, w co wierzymy, spełni się. Wszystko to, co czujemy, to przyjdzie do nas. Bardzo ważne jest, abyś sobie uświadomił tę wiekową i świętą naukę w celu kultywacji sposobu myślenia, który będzie działał na Twoją korzyść, a nie przeciwko Tobie. Twój wewnętrzny dialog, który prowadzisz, ma wielki wpływ na Twoje przekonania oraz na to, w jaki sposób odbierasz świat. Te rozmowy prowadzone wewnątrz siebie, one mają ogromny wpływ na wszystko, co się w naszym życiu dzieje. Czy rozmowy, które prowadzisz w myślach, są pełne miłości? Czy może jednak pojawia się tam strach, obawa?
Być może jesteś zbyt krytyczny dla siebie. Pomyśl, jak tak sobie właśnie ze sobą rozmawiasz, to jakiej to są treści dialogi? Co tam się dzieje? Nie ma nic złego, kochani, kiedy czujemy odrobinę strachu. To naprawdę nie ma nic. Ważne jest natomiast, aby pamiętać, że twój naturalny stan, twoja naturalna częstotliwość, twoje naturalne myśli to jest energia miłości. To jest miłość. Czysta, bezwarunkowa, niezobowiązująca do niczego miłość. Szanując swój naturalny stan, inicjujesz przyjazną rozmowę z samym sobą. W jaki sposób patrzysz na siebie, gdy spoglądasz w lustro? Jak patrzysz? Jak spojrzysz w lustro, to co widzisz? Kogo widzisz? Jak na siebie patrzysz? Jak się do siebie zwracasz? Jak widzisz siebie w lustrze, to co patrzysz? Oj, jak ty wyglądasz, oj. Oj, ale ci się twarz pomarszczyła. No pomarszczyła się, miała prawo. W pewnym wieku zaczyna. Ale masz włosy siwe. No mam, no przecież to jest cudowne. No mam siwe włosy, świetnie. Wiesz, nie udało ci się coś w życiu. No nie udało się, no nie wszystkim się od razu udaje. A może miało mi się to nie udać? Zobaczcie, na jakim poziomie prowadzicie rozmowę ze sobą. Pierwszy odruch, jak spoglądacie w lustro, to co widzicie? Czy widzicie cud? Ciało, umysł, duszę? Czy widzicie po prostu kogoś, kogo można zaraz tutaj... No nie wyszło, nie wyszło. No teraz nie wyszło w tym wcieleniu. Nie wyszło, nie poszło. No żeś sobie wybrała. To, jak zwracamy się do siebie, ma ogromny wpływ na nasze przekonania i wierzenia. Ogromny. Dzisiaj zatem, przez cały dzień i to od dzisiaj, jak podejdziecie do lustra, to spójrzcie nie na siebie, ale wewnątrz siebie. Spójrzcie sobie prosto w oczy. Oczy są zwierciadłem duszy. Uwierzcie mi, że w oczach widać wszystko.
W miarę rozwoju duchowego, w miarę rozwoju umiejętności nauczyłam się czytać ludzi, wiecie? I kiedy mam zdjęcie człowieka, wyczytam bardzo dużo z tej osoby. Właściwie wszystko. Wszystko. <laughs> Ale skąd czytam? Czytam z oczu. Muszę widzieć dobrze oczy. I od razu, kiedy dostanę zdjęcie, widzę, czy to zdjęcie ma nałożony filtr, czy jest poprzerabiane. To po prostu czuć. Oczy są zwierciadłem duszy. One powiedzą wszystko. I teraz ty tak spójrz na siebie. Spójrz sobie głęboko w oczy i zobacz, co tam widzisz. Bo naprawdę widać wszystko. Jeżeli patrzysz na siebie krytycznie, to pomyśl, jak możesz zmienić tą rozmowę. W jaki sposób możesz być dla siebie miły. Doskonale wiesz, że już wiemy, nauczyliśmy się tego z poprzednich lekcji, że nasze ciało to jest świątynia dla naszej duszy. To jest opakowanie naszej duszy. To jest naczynie dla naszej duszy. Jest świątynią i przechowuje boskie ciało. Boskie światło. To jest nasze ciało, kochani. I teraz sobie pomyśl, jakie mam cudowne ciało, które trzyma moją duszę. Moja dusza zapragnęła sobie mieszkać w tym życiu, w takim ciele. Wybrała sobie ciało kobiety. Jestem taka, jaka jestem. Dlatego warto na siebie spojrzeć z miłością, uszanować to, co do tej pory było nieuszanowane. I tak pozostać w tym stanie. W stanie miłości i szacunku do siebie, do swojego ciała, do swojego wyglądu. Zaakceptować każdą jedną rzecz w sobie. Kiedy będziesz tak na siebie patrzeć, rozpocznij taką miłą, miłą pogawędkę ze sobą. Powiedz cześć, co u ciebie słychać? Opowiedz mi.
I zobaczycie, co się może dziać. Zobaczycie, co może wyprawiać wasza głowa. Ale kiedy tam się wtrąci ego, zacznie wtrącać, bo ono będzie, będzie, bo po to jest przecież, to mu powiedz, ego kochane, ja wiem o twoim istnieniu, wiem, że ty jesteś, ja naprawdę nie zapominam, ale teraz jest czas, żebym ja sobie ze sobą porozmawiała. Żebym opowiedziała sobie, jak bardzo siebie kocham, jak bardzo jestem z siebie dumna, jak bardzo cieszę się, że właśnie moja dusza wybrała takie ciało, jakie mam. Jestem wdzięczna za to. Dziękuję Ci, ego, za informacje, które mi przysyłasz, ale pozwól, że zajmę się tym później. Będąc dla siebie miłym, mówiąc do siebie z miłością, z szacunkiem, otwiera się energia na przyjęcie życzliwości obecnej na wszystkich poziomach. Bo wchodzimy w energię szacunku, wchodzimy w energię miłości, czujemy się bezpiecznie, czujemy się zaopiekowani, czujemy się kochani. I taką energię zaczynamy do siebie przyciągać. I teraz zobaczcie, rano kiedy się budzimy, podchodzimy do lustra, spojrzysz na siebie i powiesz, ożeż ty, no to będzie taka energia, ożeż ty. Tu włos nieuczesany, tu coś potargane, tu coś stoi. Ale kiedy spojrzysz od rana w lustro i powiesz, kocham cię, mamy nowy dzień. Mamy nowy dzień do przeżycia razem, ja i ty. Spojrzysz sobie w oczy i powiesz, ale jesteś dzielna. Ale przeżyło ci się. To choć jeszcze jak tyle już przeżyłaś, to ten teraz dzień przeżyjemy inaczej niż całą resztę życia. Albo jeszcze lepiej. Co mogę zrobić dla ciebie, żeby ten dzień dzisiaj wyglądał tak, jak ty chcesz? I sobie odpowiedz na to pytanie. Zadawaj sobie takie pytania. Troszcz się o siebie. Pomyśl sobie, że jesteś sobie takim elfem, który będzie dzisiaj spełniał twoje życzenia. Będąc dla siebie miłym i będąc w tej energii miłości, wdzięczności, ludzie to wyczuwają. Ludzie to wyczuwają, bo oni widzą osobę niesfrustrowaną, ale widzą osobę zadowoloną, spokojną i w taki sposób ludzie podchodzą też do ciebie. A ci, którzy są naładowani jak kałasznikow, oni nie podejdą, kochani.
Oni nie podejdą. W tym dniu zobaczycie, że nie podejdą. Najlepiej to jest wypróbować, wiecie, to ćwiczenie sobie zrobić tak na dwa sposoby. Jak pracujesz z dużą ilością osób, to możesz tak zrobić, że od rana wstaniesz dla siebie z uśmiechem, z życzliwością, z miłością, przytulisz siebie i pójdziesz do pracy właśnie w takiej wibracji. I zobaczysz, co się zadzieje. A na drugi dzień z premedytacją powiedz sobie kilka epitetów, bądź dobrze naładowany i idź do pracy. I zobaczysz, co się będzie działo. Twoja dobroć, ta dobroć wobec siebie też jest modlitwą o dobroć do świata. Bo pomyśl sobie, że będąc w tej dobroci, w miłości do siebie, wysyłasz energię dobroci i miłości do wszystkich, do Matki Ziemi. To się roznosi, to się rozchodzi, to się mnoży. Ludzie to czują i będziesz takich ludzi przyciągać. Kochani, i patrząc dzisiaj w lustro, mówcie do siebie z miłością i powtarzajcie. Od dzisiaj wybieram bycie życzliwym wobec siebie. Od dzisiaj decyduję się na to, by uszanować moją duszę. Od dzisiaj uznam, że moim naturalnym stanem jest dobroć i miłość. Wszelkie fałszywe i krytyczne myśli uwalniam i one do mnie nie wracają. Moja życzliwość jest modlitwą do boskości obecnej w moim wnętrzu i we wnętrzu innych ludzi. Pozwalam miłości i dobroci przepływać przez wszelkie obszary mojego życia. Miłość i dobroć przepływa przeze mnie przez cały czas. Moja życzliwość jest modlitwą i demonstracją naturalnej dobroci i miłości obecnej w każdym z nas. Od dzisiaj, kochani, jesteśmy dla siebie mili. Kochamy się bezwarunkowo. Patrzymy na siebie z szacunkiem i miłością.
Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam na lekcję numer 8, która odbędzie się jutro. Podzielcie się w komentarzach wrażeniami. Jak sobie radzicie, jak się już czujecie, bo to już jest jednak, wiecie, lekcja numer 8 przed nami zaraz. Przytulam Was bardzo mocno. Magda.